Siema, siema widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku z Bombowic. Dzisiaj przyjrzymy się na, se na kurka wodna, naszemu niestety biednemu domkowi. E, no bo on jest totalnie zniszczony. Postaramy się go uratować, nasz biedny domek. Ja miejsca nie ma. Dobra, tak zrobimy. Mm, tam. Mm, dobra. To jeszcze. Do góry pewnie też coś tam żwiru jest. No oczywiście. Dobrze, że muchomorka nie ma. <laughs> Wystarczy mi sam żwirek. E, I dobra. Tutaj naprawiłem już, tutaj też. E, drzwi na pewno trzeba postawić. O kurka, widzę. To sobie zabierzemy, odłożymy na się. Większość rzeczy nam jest niepotrzebne. I tylko nam eku zawala. Czekajcie, szyby też już tam ostatnio gdzieś. Tu możemy nawet mleczyk spierniczaj. Mm, I co teraz? Eee, tu sobie weźmiemy deski. Patyki nam nie powinny być potrzebne. I tak sobie zrobimy. O, i te schodki sobie damy tutaj, gdzie powinny być. Deski, no to jak to było? Czekajcie, tu były... Łe, tam to jest całe popsute, widzę. No, tragedia z moim domkiem jest, no jest totalna tragedia. A bo tu jak to wygląda? No tutaj to jest totalna tragedia. A, bo to były półpłytki. Płytki możemy sobie wziąć, nie mamy. Tak sobie zrobimy.
Um, co? Tutaj. Tu jeszcze było, ale dobra. Tu nie. Jak my stąd wyjdziemy teraz? Zniszczymy sobie to coś tutaj. Co nam tu postawili. Dobra. Oj, oj, oj. To sobie zniszczymy. Mm. Co? No dobrze jest już. Jakoś to tam wygląda. Czy tutaj jest dalej tragedia? Kotki moje w ogóle tu jest coś ciekawego nie ma. Kotki moje, chodźcie i papuszka też chodź. Papuszkę sobie w sumie możemy nazwać. nazwać. Nazwiemy ją yy, Andrzej. Nie, dobra, nie. Maciek. Albo Alex. Alex to lepsze imię chyba. Alex, będziesz Alex. Ej, koteły, gdzie uciekacie? No, gdzie wy idziecie? Sobie chodź. Yy. Ale nie mają nazw? One, mia one miały nazwę. Czemu one nazwy nie mają? One miały nazwy przecież. A dobra. Naprawimy to, widzę później. Dobra, tutaj też musimy dach naprawić. Tutaj też jest słabo. Tutaj musimy dziurę załatać. W sumie to z tego możemy wziąć, bo nie wiem, co to w ogóle jest, ale dobra. Dobra, zwolnimy Watera. Oj, <laughs> trochę mi się nie trafiło, widzowie. Niech mleczyk leci drogą wody. Dobra, yy, idziemy dalej. No co tutaj trzeba też zrobić? No tutaj jest trochę słabo. Muszę kamienia dużo nakopać. Będzie naprawione. Prawie jak nowe. Aha. Mm. Oj, nie to. No dalej jednak no, ten ból pozostaje, widzę, chyba rozumiecie, o co mi chodzi. O, możemy sobie latarenkę. A, bo to jest trochę zniszczone też. No tak. To musimy deski. Tutaj też płotek oczywiście był. Ale widzę, już mam jakieś tam budulce, to sobie zrobimy, tylko papuszkę też musimy wziąć. O. A niech tak sobie usiądzie tu. Ej, ej, no gdzie ty lecisz? Gdzie lecisz? Dobra.
Mm. Tak sobie zrobimy i co? Kobelek teraz. Tak to chyba było. Kurka, nie pamiętam, jak ja dom miałem zbudowany. <laughs> Dobra. Oj. No nie, szybę źle postawiłem. Mm. Tak sobie zrobimy. No i co dalej nam brakuje trochę. Musimy sobie zrobić jakąś... Mm, jakąś... Jakiegoś itemka do robienia tego wszystkiego. Podstawowe itemy, widzę się tak... Tak źle z bombowicami, że normalnie muszę używać początkowych itemków. No co, no co, no. Kurka, no. Nie, źle to postawiłem. Zapomniałem, że na drugim piętrze zawsze tak miałem. Dobra, to wszędzie jest dobrze. Dobra, idziemy spać. Dobra, widzę, już mam trochę tych y, drewna, więc naprawimy to jeszcze bardziej. Mm. Gdzie tu, tu jeszcze? A, bo ja w ogóle chyba nie w tą stronę robię. Nie, dobra, dobrze jest. Jest good, jest good. Tu jest tą stronę. Tak, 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 tak. Co, i to trzeba zniszczyć. Mhm, tu się coś odkrywa. Jest zrobione. Z tego możemy zrobić deski. A, dobra, bo to źle zrobiłem, kurka, widzowie. Mm. Musimy podmienić. To szybko musimy podmienić. Ech, nawet dół wleciał.
Czy możemy, nie możemy nigdzie dziury załatać. Gdzie to jest? A tu leży. Mm, Tu musimy. Później poprawimy inne dziury. A w tym odcinku jeszcze tu musimy zrobić. Dobra, widzę. No jeszcze trochę trzeba ponaprawiać, ale na razie to by było w tym odcinku na tyle. Elo, widzę.